Cześć, to Anastazja. Tata, co dzisiaj mamy?
Dzisiaj mamy Anastazji Mystery Boxa, więc tak jak zawsze mamy teraz zasady takie, że z 15 zadań 8 trzeba wykonać, żeby zdobyć 8 nagród. I nie losujemy teraz numerku nagrody, tylko mówisz, od której strony zaczynamy. Od tej strony czy od tej strony? Od tej strony zaczynamy, dobra. To możemy od razu grzecznie wszystkich zaprosić na start, więc...
Zaczynamy!
Was, żeby zalosować pierwsze zadanie, no to losuj. Będziemy od razu odklejać.
Ten chyba 5 jak jest numerek.
Mamy niebieski. To nie numer zadania, tylko tam jest ewentualnie ilość ćwiczeń.
A co zrobić? Czy ci da to?
Żółty do celu po fikołku. Anastazja, robisz fikołek, zaraz po nim rzucasz maskotką do celu. Masz 5 prób zrobić To zaraz ci pomogę.
Ja nie wiem fikołek.
To zasady są takie, że Anastazja musi zrobić przewrót do tyłu, czyli naszego fikołka.
A mogę pokazać?
No możesz pokazać.
Ja też nie umiem, ale robię tak.
O, to zrobi tak. Musi podejść do maskotki i przycelować. To od razu próbuj. Rób pierwszą próbę. Nie, przodem, tu, tu. Tylko stoisz, cofnij. Dobra, to jeszcze raz. Fikołek. Czyli nasz przewrót w tył. No i bierzesz maskotkę i próbujesz trafić. Bliziutko, no. Jeszcze masz 3 szanse. Jak słyszycie, Nastusia nam trochę ciągnie noskiem, ale trzeba było zrobić już naszego Mystery Boxa.
Było, ale...
No jest, jest. Zaliczone. To bierz pierwszą nagrodę. I pokażę od razu, co tam jest.
Nic dałam.
Co to jest?
Strój na palec.
No, to też na tańce.
A no.
Tu masz tańce i gimnastykę teraz, nie? To tu masz górę od gimnastyki
I to.
i dół do tańcy. A ty masz akurat najpierw gimnastykę, potem taniec, co akurat będziesz mogła skończyć gimnastykę, ubrać sukienusię i masz taniec, nie?
Ale fajnie. Dziękuję. A teraz?
To czekaj, tylko zapalę ci światełko. To już widać, a w sumie widzowie już widzą na czerwony, czerwony.
Ale no, to mi coś.
Widzisz, bo strzałeczka jest na czerwono.
I już widzowie w sumie wiedzieli po miniaturce, bo pewnie zrobiłem miniaturkę związaną z tańcem i akrobatyką. I tak samo nagrody już nie trudno się domyśleć, z czym będą związane, ale nie tylko. I konkurencję też starałem się dopasować do tego, co lubi Anastazja. I teraz masz wziąć balon między kolanami i spróbować zatańczyć z nim jakiś ładny układ, tak żeby ci balonik nie wypadł.
A, to tutaj.
Ok?
Tu?
No.
I.
Możesz sobie nucić jakąś pioseneczkę, jak chcesz.
Chodzę od rana, na, chodzę od rana, chyba bu. Zapomniałam jeszcze, to czekaj. Tata, może ci raz, a ja mogę to
Nie no, tańcz, tańcz po prostu. Makarena. No i ostatni układ. Makareny.
Czekaj.
No dobra, zaliczone. To od razu bierzesz drugą nagrodę, która była obok. Bo tak staraj się może nie skakać, żebyś cię zaraz chora bardziej nie była. Co to?
Zobaczycie, to ja już wiem.
Tylko trzeba zobaczyć, czy rozmiar będzie dobry.
Takie na buty takie. A to idziemy wtedy na tę robotykę, taka dziewczyna miała jedna. I też chciałam to.
Nie są za duże?
Może cisnąć.
Pokaż. Nie no, są idealne.
Ale no. To tak.
Czekaj, to może ubierzesz drugiego i pokażemy razem, tak? No dobra, to losujemy kolejne od razu, co?
Tak. I tak to zrobię.
Dobra, to na razie mamy...
Patrzuj, podoba mi się te dwa rzeczy.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Zielona.
Zielone.
Zielone.
Dobra, teraz masz akrobatyczną sztafetę. Już ci wyjaśniam wszystko. I tutaj Anastazja będzie musiała wykonać 4 różne gimnastyczne ćwiczenia. I zaczęła sobie od przewrotu w tył. No to zbieraj pierwszą maskotkę.
To?
No.
A nie to?
Tom, tutaj do mnie dochodzisz. I teraz drugi, jakie ćwiczenie robisz?
Mostek?
Może być mostek.
Dobra, teraz jak już masz mostek, to zbierasz drugą maskotkę i idziesz do trzeciej.
Szpagat.
To przy trzeciej, czyli tutaj Anastazja robi szpagacik. No i teraz szpagacik. A jak teraz sięgniesz po tą maskotkę? Dasz radę przejść szpagatem? No to jest trzecia. Dobra, mamy trzecią i teraz po ostatnią co robisz? Za ćwiczenie? No pokazuj. No dobra, zaliczone. I bierzemy trzecią nagrodę. Co to jest?
Znowu jakieś ubieranko. Tata.
Pokaż przód.
Tu.
A to jest tył. No przód, to jest przód. Okej, to od razu losujemy następne zadanko.
Ale mi idzie dobrze dalej.
No nie wszystkie są takie łatwe, mi się wydaje.
Ale Lili to liczyło na razie.
Musiała powtarzać, no.
A mi już nie.
No pokazuj teraz.
Ale jeden na co ty miałem.
Czerwone. Skok w dal. Anastazja musi skoczyć jak najdalej, robiąc przy lądowaniu efektowną pozę taneczną. To najpierw robimy próbę, jak daleko potrafi skoczyć, a potem będziesz musiała tak daleko skoczyć, ale zrobić na końcu pozę taneczną. I tutaj Anastazja od pierwszej maskotki musi doskoczyć do drugiej maskotki. Już zrobiliśmy próbę na sucho i tutaj doskakuje bez problemu. I lądując zrobić pozycję taneczną. I masz tylko jedną szansę. To mówiłem, że to nie są wszystkie takie wcale proste zadania. Gotowa? No to próbuj. Wiesz co, to chyba nie była pozycja taneczna.
<laughs> Nie wiem, też mi zatrzyma tylko
No bo to, widzisz, to, nie, to musimy jeszcze jedno zadanko zrobić. Więc to nie jest tak wcale, że skok z obrotem jak 5 skoków z pełnym obrotem w powietrzu.
balet.
Dobra. Tam miało być czyli nie jak, ale się tak napisał.
Tak?
Pełny obrót. Musisz 5 skoków wykonać i za każdym razem
Mogę próbę na nodze?
od razu skaczesz. No dobra, raz.
Dobra, to za ciężkie ćwiczonko, chodź, musimy kolejne zrobić. Widzisz, to nie jest wcale takie, że ci wszystko wyjdzie od razu.
Zielony.
Kopnięcie balona w locie. Anastazja porzuca balon stopą, próbując go kopnąć, robiąc obrót lub skok. Czyli żeby... Jednocześnie musisz to zrobić.
Jedno?
Jednocześnie, raz. Że bierzesz balon, kopiesz go, możesz tylko podskoczyć. Nie, no, ale musisz kopnąć nóżką. I wtedy zrobić podskok wystarczy. Pokażę ci. To wiesz jak?
Tak.
Dobra, to jedna próba. Dobra, niech będzie. Takie kurde, nie mam pewności, ale myślę, że widzowie też by ci uznali. Pokaż, co jest w tej małej torebce.
Mała rzecz.
Jest na czy więcej?
Naklejki kulomi. O, ale cute!
A w tej drugiej?
Pamiętacie, jak miałam szpilocek kuromi? Szpilki!
No, z...
Kuromi!
A tu co to jest jakieś? To nie wiem, jakieś...
Patrzcie!
Jest... Trzy z Kuromi i dwie, ja nie wiem co to. Bob, Dog i Poco. Takie możliwe, że to coś z Kuromi, ale ja nie znam akurat tego.
Ale fajne! Ale fajne.
To mówiłem, że nie wszystko jest taneczne.
Mhm. Tylko jest ten kuromi.
I wracamy na kolejne losowanko.
Aha. Co to chyba mieliśmy?
Tak, właśnie nie skleiłem. Dobra, i kolejne zadanie. Niebieskie. Wyścig rakietą. Anastazja porusza się po podłodze, leżąc na brzuchu, odpychając się rękoma i nogami. Zaraz, zaraz ci wytłumaczę.
Ja nie wiem, jak to motywa.
I tu, Anastazja, leżąc na brzuszku, musisz się odpychać rączkami i nóżkami. Tak. I dotknąć nosem balona.
3, 4.
Możesz sobie pomagać nóżkami się też odpychać.
Dotknęła nockie.
Dobra, to bierz kolejną nagrodę.
Tak?
No po kolei.
A.
Co tutaj będzie?
Chyba.
Trzeci strój i druga sukienusia?
Aha. Chyba tak.
On jest dobry, tylko tam góra jest taka.
O.
Jest dobry.
I cik. I kolejny zegarek.
No to kręcimy. No już możesz.
Niebieski.
No poczekaj.
No.
Anastazja, musisz zrobić szpagat i zbudować wieżę z 7 poduszek. W szpagacie. Ja ci dam podusie i musisz się ułożyć jedną na drugą, żeby było 7 poduszek.
Dobra.
To Nastusia, powodzenia. 7 poduszek musisz jedną na drugą ułożyć, cały czas będąc w szpagacie.
Jak?
Nie, na drugą, tak do góry, wieżę.
Tak?
No. Dałem ci tak fory, bo dałem ci nasze najszersze poduszki, jakie mam.
A panu?
Nie mogą.
O, ej no. Mogę.
7 poduszek.
Czyli to nie.
No jeszcze wszystkie. A czemu 7?
A cyckie.
No bo ty za 3 miesiące urodzinki będziesz miała. 7. No zaliczone. I od razu zapraszam po nagrodę. No ja już nagrywam.
I znowu?
Nie wiem, co to jest. No pokazuj.
A. Chyba to naukę.
No jeszcze inny strój. No dobra. To masz dwie sukienusie i 4 stroje. To będziesz mogła po sukienusie sobie dokładać do jakichś strojów innych. To teraz losujemy. Dwie ostatnie. Dwie, chodź. No jeszcze raz. Jeszcze raz.
Zielony. Nie odkryję?
No.
Dobra, Anastazja, będziesz musiała robić taniec super najlepszy jaki potrafisz, ale ja będę robił stop i w tym momencie zamarzasz.
Mhm. A cię poruszę, to ci to działam.
To nie zaliczam zadania. Masz trzy stopy ci robię i trzy takie musisz mieć fajne pozycje jakieś w tym czasie. I jak chociaż raz się poruszysz, to niestety, ale będziemy kręcić dalej. Masz dwie nagrody, ja dużo jeszcze zadań. To nic się nie stanie. No. To możesz zacząć taniec. Czekamy na jakieś trudniejsze pozycje. Stop. Zaliczone. Taniec. Kontynuujesz, proszę.
Co?
No dalej tańczysz. Jeszcze dwie pozycje musisz utrzymać. Stop. Dobra, tańczysz dalej. I teraz musi być jakaś najtrudniejsza pozycja na finał. No.
Okej. Okay. Nie mogę zrobić.
No to nie musisz na siedząco, możesz jakąś stojącą zrobić.
Nie.
No spróbuj jeszcze raz.
Czekaj, ale...
Stop.
Nie rucę. Rucę cię.
No dobra, niech będzie. I pokazuj, co masz. Ja wiem, co tu jest. Dwie rzeczy możemy wykorzystać do ostatnich konkurencji. No wyciągnij, co tam masz.
Najpierw jedną rzecz to.
No, wstążka.
Co tu jest?
No wstążka do tańców i akrobatyki. Pomogę ci. No to Anastazja pokaże swój pierwszy raz ze wstążką.
Dobrze mi idzie?
<laughs> Chyba tak. Dobra, i pokazuję od razu kolejny prezent, bo tam dwie rzeczy były.
A, no tak.
Nie wiem, co to.
Ale to i tak muszę ci wytłumaczyć, o co chodzi.
Mhm.
Dobra, bo Anastazja właśnie nie potrafi za bardzo świecy robić i za bardzo nogami odjeżdża. To ma pasy, które spinają nóżki i jak unosi nogi, próbuje robić świecę, to tych nóg nie rozszerza. A spróbuj zrobić teraz szpagat.
Spada?
No. O, widzicie, jak to się spina mocno? No dobra, to będziesz mogła trenować sobie teraz świecę albo jakieś inne rzeczy, gdzie nogi muszą być razem, tak?
Czekaj, ja wiem co. O. Czekaj, to nie było to. Zapomniałam nie
No dobra, to chodź, ostatnia konkurencja.
Ma to mieć na nogę, czy nie?
Lepiej nie, bo ci się zepnie, jak coś będziesz robić i się nie uda. Okej, Nastolina. Ostatnie możliwe próby.
Zielony.
Zakręcony labirynt. Anastazja musi przejść przez labirynt z poduszek, robiąc co chwilę fikołek. O, to może być ciężkie. No dobra, bo Anastazją zrobiliśmy tu próbę. I Anastazja powiedziała, że woli wylosować jeszcze jedne, tak? No to chodź. To było trudne zadanie dla Anastazji. No, kolejne. No, kręć, kręć. Kręć, kręć, no nie. Kręć. No musisz patrzeć na mnie, no o teraz jest. Dobra, teraz musisz udawać, że jesteś krokodylem, czyli pełzniesz tak po podłodze jak krokodyl, czyli tak na paluszkach i na rączkach tak malutko. Ja ci wytłumaczę. No, próbuj robić krokodyla. Krokodyl polega na tym, że o tak na stópkach, dupka niżej, niżej, to się nie wolno, tak? Krokodyl ma prosto ciało. I tak byś musiała przepełnąć do końca, wstać, zrobić pozycję taneczną i się cofnąć. To co, może kolejne?
No.
Trudny krokodyl, co?
Ja...
A widzowie, jak będą komentarze, bo nie wiem, czy będą, to różnie bywa z tym YouTube, to niech widzowie napiszą, czy by umieli zrobić krokodyla.
Ale tak robię ten.
To jest coś na zasadzie, jakbyś pompkę miała zrobić, tylko że się przemieszczać na nisko osadzonym brzuszku.
Czekaj.
No i tak byś musiała iść. No, pupka za wysoko. I brzuszek za nisko. Brzuszek do góry podnieść, a dupkę na dół.
Dobra, chodź, wylosujemy kolejne. A widzowie niech piszą, czy by dali radę tak zrobić. Albo niech spróbują i napiszą, czy udało im się. Bo to jest bardzo trudne zadanie. Więc tak jak widzicie, widzowie, to nie jest tak, że Nastusia miała same łatwe. Niebieskie, dobrze. Akrobatyczny slalom. Przejść slalomem co krok, wykonując inny element. Najpierw obrót, przysiad, skok i szpagat. To Anastazja, pierwsza maskotka, masz przejść wokół niej, robiąc obroty. Kręcisz się w kółko i robisz to jeszcze. Dobra, zaliczone. Na drugie robisz obrót wokół tej na przysiadach, no. Dobra. Kolejne to są skoki. Przechodzisz maskotkę skacząc wokół. I ostatnie robisz szpagat i musisz szpagatem się okręcić wokół maskotki. Czyli tak jak tu zaczęłaś, to musisz w koło przejść na szpagacie wokół całej maskotki. Ale nie, szpagat ma być cały czas, nie możesz zagiąć nóżki.
Gdzie od nowa cię?
No. Nie tu, tylko ten szpagat na koniec. No rusz szpagacik, czyli zaczynasz tu i się kręcisz. Jak coś będziesz przestawiać nóżką, to możesz. Jak widzicie, zadanie jest bardzo trudne. Anastazja jeszcze troszkę przeziębiona.
Mhm. <laughs>
Tą nogę próbuj dawać do góry, a tą do przodu.
Tam.
Tą tam stronę misia. O, a tą w drugą stronę. No i tak musisz, że jedną nogę w jedną, a drugą w drugą. No mega. Trudne zadanie. A to ostatnia. No tu musisz tam, gdzie zacząłeś, skończyć. Już masz prawie cały obrót. Ale nóżkę prostujesz do szpagatu, no. Tą drugą nóżkę w drugą stronę. Nastusia, drugą nóżkę w drugą stronę. O. No i zaliczone. Sprawdzę ostatnią nagrodę. Ale wykończyłem <laughs> Anastazję. No i chodź.
A ile to będzie rzeczy?
Jedna. Ale akurat... Co to jest?
Pokaż przód.
Plecak!
Nie, to jest torba gimnastyczna. Czekaj.
Jestem do toho idę na akrobatykę.
Dobra, to Anastazja, pokaż, co wzięłaś na akrobatykę.
Pokażę, pokażę.
A to usiądź sobie tam już, będzie ci wygodniej. Wstążkę, no. Nie rozwijaj, nie trzeba. Co tam jeszcze wzięłaś? Sukienusie. Ale spódniczka, tak? To jest spódniczka. Mi się to zawsze myli.
Butki.
No, balerynki. Strój. I to wszystko chyba, co? Wszystko. A nie, jeszcze te pasy na nóżki. Tam masz. A nie, nie włożyliśmy, kurde. Ale wtopa. To szybko dołożymy. O, niby była, widzowie nie widzieli, że dokładam. Na pewno nie widzieli. <laughs> No i co tam jeszcze masz? O, i na stópki.
Tak właśnie rzeczy idę na akrobatykę.
No i chodź na coś, chodź, chodź.
Możemy już się ciągać?
No i najlepsze jest to, że ta torebusia jest idealna w rozmiarach na Anastazję.
A mogę już odzyskać rzeczy?
Chcesz ubrać? Dobra, to zaraz zobaczycie, widzowie, skąd się wzięło zdjęcie do miniaturki. Okej, to pokaż, jak się prezentuje całość. Tak wygląda pierwszy strój. I stąd się weźmie okładka do naszego odcinka dzisiejszego. Tak? I co, dobry strój?
Tak. Tak.
Tylko pasuje?
Tak.
A co ci się najbardziej podobało w całym zestawie? Ten strój?
A na drugim miejscu te budki. A na trzecim to, a na trzecim to. Ale to też mi się podobało.
I reszta strojów?
I to też. Nie czytam na pierwszym miejscu.
Wszystko na pierwszym? Czyli ocena od 1 do 10, jak tata trafił z Mystery Boxem? 1? 10? Dobra.
Milion!
To się cieszę, że ci się podobało.
Druga część.
A widzom możesz powiedzieć, że jak się podobało.
Jak wam się podobało te odcinki, to nie zapomnijcie o łapach w górę, buziaczki, serduszka. Pa!